Cześć, dzień dobry. Witam Was na sesji czwartkowej. Mamy dzisiaj dwudziesty pierwszy dzień października i robimy sobie szybki przegląd techniczny głównych par walutowych. Zobaczymy może DAX-a i złoto. Euro U S D na początek tradycyjnie, tak naprawdę interwał jednogodzinowy, a może na chwilę pokażę Wam jeszcze interwał szeroki, bo tutaj strefa oporu, która obowiązywała na głównej parze walutowej, wynika tutaj z szerokiego mierzenia na interwale czterogodzinowym. To jest swing spadkowy, który kilkukrotnie Wam pokazywałem od początku września tutaj do tak naprawdę dwunastego października to low ukształtowane zostało na poziomie cenowym jeden piętnaście dwadzieścia. Z tego pułapu gdzieś odreagowanie się pojawia. trzydzieści osiem i dwa Fibo właśnie z tego swingu spadkowego stanowiło tutaj strefę podażową, bo dwukrotnie przetestowany tak naprawdę ten poziom. Po tej pierwszej reakcji na początku bieżącego tygodnia, pierwszej połowie bieżącego tygodnia, rynek odreagował na południe, wypełniony został poziom F S sto. Mamy drugie podejście. Mówiłem, że tutaj od bandy do bandy możliwe jest zagrywanie na tą chwilę. I pojawia się odbicie z tej strefy podażowej po raz kolejny. Drugie podejście, formacja podwójnego szczytu po kursie jeden szesnaście siedemdziesiąt. Można było tutaj na coś takiego zapolować, chociaż to były godziny tak naprawdę jeszcze sesji azjatyckiej, czwartkowej sesji azjatyckiej, więc jeżeli ktoś nie miał zleceń oczekujących, to raczej, raczej e, mogło Was zabraknąć przy wykresach, przy komputerach, przy platformach na tą chwilę. No sam e, przyznam, że no, o godzinie piątej raczej <laughs> nie rozgrywam układów z ręki, także było tutaj ciężko wejść w takiego shorta, natomiast takie odbicie się pojawia i tak naprawdę za, nadal obowiązuje ten zakres jeden szesnaście siedemdziesiąt od góry, górne, górna banda cenowa i od dołu jeden szesnaście piętnaście, poziom F S sto tutaj wyznaczony z największej korekty spadkowej związanej z tym odreagowaniem obecnym na euro U S D. Lecimy dalej. Mamy tutaj G B P U S D, mamy kabla i zobaczcie, jeśli chodzi o interwał czterogodzinowy, interesuje nas strefa cenowa jeden trzydzieści osiem pięćdziesiąt pięć. Najpierw dokonaliśmy tutaj pomiaru tego swingu spadkowego z drugiej połowy września, rejony jeden trzydzieści dziewięć dziesięć do jeden trzydzieści cztery dziesięć, jakieś pięćset pipsów tych spadków się pojawiło w drugiej połowie września przez okres mniej więcej dwóch tygodni. Obecne wzrosty, jakie obserwujemy, była reakcja na pięćdziesiątce z jeden trzydzieści sześć sześćdziesiąt, fala B C, tutaj ukształtowana, jeśli chodzi o formację harmoniczną X A B C D.
I punkt D tej struktury, tego scenariusza harmonicznego związany jest właśnie ze strefą, ze strefą podażową, z, ze współczynnikiem, wewnętrznym, głębokim współczynnikiem Fibonacciego osiemdziesiąt osiem i sześć, wyznaczającym nam tutaj strefę oporu po kursie jeden trzydzieści osiem pięćdziesiąt pięć właśnie, a więc jeden trzydzieści osiem pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, strefa oporu, bieżąca strefa oporu na kablu i myślę, że to pozostaniemy z tym scenariuszem tak naprawdę do końca bieżącego tygodnia. Na ujku ponownie zaczyna się tworzyć, generować jakaś korekta spadkowa. Pokazywałem ten scenariusz, że w ramach mm, cały czas rosnących, rosnącego kursu pary walutowej U S D J P Y ten scenariusz był aktualizowany, bo po prostu jeżeli pojawiały się nowe szczyty, to to mierzenie odkładaliśmy sobie ponownie od, od maksimum, jakie wyznaczył, jakie wyznaczyły nam notowania. Obecnie jeden czternaście siedemdziesiąt dwa z tego rejonu pojawia się korekta spadkowa i widać, że tutaj rynek ma ochotę kontynuować ten kierunek południowy. Jeżeli tak też, tak też będzie, to celujemy w jeden trzynaście czterdzieści jako poziom popytowy. Obecnie gdzieś mniej więcej połowa tego zakresu została, została wypełniona, natomiast patrząc na zmienność, patrząc na pułapy, jakie zostały, to nawet i podczas dzisiejszej sesji są te rejony do zaksięgowania na parze walutowej U S D i J P Y. Tutaj z dosyć szerokiego interwału czterogodzinowego scenariusz. Jeśli chodzi o DAX-a, zobaczymy może na jednogodzinowym nawet, jak to będzie nam widoczne, na dwugodzinówce powiedzmy. Układ harmoniczny, zaksięgowany układ harmoniczny, co już pokazywałem, punkt D na wysokości osiem osiem sześć. Wcześniej tutaj podczas budowania tego swingu wzrostowego uczulałem Was tutaj o tym schemacie, że <clears throat> taki układ nam się kształtuje na niemieckim indeksie. Reakcja się pojawiła i tak naprawdę teraz pozostajemy pomiędzy dwoma technicznymi poziomami. Możliwy jest retest punktu D na wysokości osiem osiem sześć, to jest poziom cenowy tysiąc, yy, przepraszam, piętnaście tysięcy sześćset punktów, ale jak najbardziej aktualny jest schemat z lokalnym wsparciem, wynikającym tutaj z równości tego odcinka B C, czy tak, czy tak powiedzmy korekty spadkowej. Jeżeli byśmy pominęli harmonię, to yy, odmierzając sobie od tej reakcji w punkcie D yy, rozpiętość odcinka B C, mamy tutaj poziom F S sto, który stanowi mm, najbliższe wsparcie na niemieckim indeksie DAX, to jest piętnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt punktów, a więc piętnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt, piętnaście tysięcy sześćset punktów. Taki range tutaj na DAXie obecnie nam się tworzy.
I zobaczymy jeszcze rynek złota. W ostatnim czasie nie, nie pokazywałem, co tutaj na złocie. Nie analiz-, analiza związana była ze strefą wsparcia z ostatnich kilku dni. Fajna techniczna reakcja na pięćdziesiątce się pojawiła. Ten scenariusz też mieliśmy wyznaczony, czy to w ramach analizy wideo, czy to też w formie artykułu na, na naszym blogu. Natomiast co dalej na rynku złota? Zobaczmy interwał szerszy, jak to wygląda na czterogodzinówce. Patrząc na pomiar ostatniej fali spadkowej, takiej fali spadkowej większego rzędu, bo to jest fala spadkowa, która budowana była przez cały wrzesień tak naprawdę. Spadki tutaj z pułapu tysiąc osiemset trzydzieści cztery do tysiąc siedemset dwadzieścia dolarów za uncję złota, a więc ponad sto dziesięć dolarów przeceny przez wrzesień obserwowaliśmy na złocie. I co tutaj moglibyśmy na tą chwilę sobie na tym rynku złota wyznaczyć? Potencjalny schemat X A B C, X A B C D związany by był tutaj z punktem B na wysokości współczynnika pięćdziesiąt procent, mierzenia pięćdziesiąt procent, fala B C i potencjalne wypełnienie struktury to jest wysokość punktu, punktu D na wysokości, tutaj czy na współczynniku oczywiście siedem osiem sześć lub osiem osiem sześć w zależności od dodatkowych potwierdzeń. Celujemy tutaj na złocie w poziomy tysiąc osiemset dziesięć i tysiąc osiemset dwadzieścia, dwadzieścia jeden dolarów za uncję złota.